Tradycyjnie, jak każdy tydzień pracowity, chciałem przedstawić 22 zdarzenia, 14 miejscowych zagrożeń, z czego 5 polegało na monitorowaniu składu powietrza. W dwóch przypadkach stwierdzono tlenek węgla, także tu też chciałem przypomnieć, jak co tydzień oczywiście do Państwa, jeżeli korzystamy z urządzeń grzewczych, piecyków i junkersów, innych piecy, należy przed wejściem do wanny wywietrzyć dobrze to pomieszczenie. W tych dwóch przypadkach dosyć duże stężenie tlenku węgla było. Pamiętajmy, że pierwsze takie objawy, bóle głowy, zawroty głowy, to już może nam świadczyć, że mamy tlenek węgla. Ale tak jak zawsze, dzięki Państwa też uprzejmości, zwracam się zawsze o montaż czujek, taki teraz też zwracam się do Państwa. Naprawdę małe urządzenie może nam uratować życie. W tym przypadku zadziałały czujki, przyjechaliśmy, zmonitorowaliśmy, okazało się, że faktycznie jest tlenek węgla. Oprócz tych dwóch zdarzeń z tlenkiem węgla, jeden mieliśmy zdarzenie, jedno rozszczelnienie instalacji gazowej, też otrzymaliśmy informację, że czuć gaz, także nie bójmy się zadzwonić, przyjedziemy, sprawdzimy. Zakręcili strażacy zawór, pogotowie gazowe usunęło wyciek. Kolejne zdarzenie, usuwanie pochylonego drzewa nad budynkiem mieszkalnym. Trzy zdarzenia mieliśmy w transporcie drogowym, trzy wypadki samochodów osobowych. Przy wszystkich zdarzeniach udzielaliśmy pomocy przedmedycznej do czasu przybycia zespołu ratownictwa medycznego. Osoby zostały zabrane do szpitala na dalsze badania. Kolejne zdarzenie, usuwanie plamy substancji ropopochodnej i wypompowanie wody z zalanej piwnicy. Tak jak wspomniałem, 8 pożarów, z czego 3 pożary zboża i ścierniska, 2 pożary trawy. Pożar pustostanu. Otrzymaliśmy informację, że pali się w pustostanie w miejscowości Borne Sulinowo. Działania nasze polegały na ugaszeniu pozostałości, można powiedzieć, komunalnych w tym pustostanie, jak i też starych mebli. Ktoś sobie naznosił i zapaliła się wersalka. Oprócz tych działań podstawowych przeszukaliśmy pomieszczenia, czy nie było jakichś osób postronnych. Na szczęście nie było nikogo, nikt nie odniósł obrażeń. Oprócz tych 22 zdarzeń mieliśmy dwa zgłoszenia alarmy fałszywe. Wiadomo, najpierw mamy informację, że pali się, tak jak w pierwszym przypadku, że pali się kaplica na cmentarzu. Po przybyciu naszych zastępów okazało się, że w okazji rocznicy, 78. rocznicy Powstania Warszawskiego było dużo rac rozpalonych, no i ktoś zgłosił nam, że pali się kaplica. Także nie było żadnego pożaru. I drugie zgłoszenie, otrzymaliśmy informację o pożarze śmietnika w Szczecinku na ulicy Poniatowskiego. Po przybyciu naszych zastępów nie zastano żadnego pożaru.
Tak jak co tydzień zwracam się do Państwa z apelem o korzystanie z akwenów wodnych, tylko miejsc tam, gdzie są ratownicy. Tak naprawdę chciałem podziękować wszystkim mediom, dzięki którym docieramy do społeczeństwa. Na szczęście nie mieliśmy żadnej interwencji w tym roku, jeżeli chodzi o osoby korzystające z akwenów wodnych i tak życzę Państwu, żeby tak dotrwać do końca sezonu. Chciałem tylko podkreślić, że 2 lata wstecz, w tamtym roku i 2 lata temu utonęły u nas osoby, ale akurat to nie były osoby z naszego powiatu. Tak i teraz dziękuję Państwu za to, że słuchacie naszych komunikatów, a Państwu mediom wszystkim z powiatu szczecineckiego, że dzięki Wam możemy dotrzeć do społeczeństwa. Dziękuję bardzo.
Festiwal, który trwał już tak naprawdę od środy. Do niego również i szczecineccy funkcjonariusze przygotowywali się z kilkumiesięcznym wyprzedzeniem. Rzeczywiście duże środki zostały nałożone również z Komendy Powiatowej Policji w Szczecinku, żeby zapewnić bezpieczeństwo nie tylko osobom, które udawały się na festiwal, które podróżowały przez teren naszego powiatu, ale w szczególności, żeby to nie było też duże utrudnienie dla naszych mieszkańców, którzy musieli normalnie funkcjonować. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie, to jak funkcjonariusze pełnili służbę, to nie tylko ruch drogowy, to nie tylko Wydział Kryminalny, ale również nasza policyjna łódka i policjanci, którzy pełnili na nią służbę, dbali o bezpieczeństwo nad wodą, to również przewodnik psa służbowego, który był oddelegowany do pełnienia służby, więc policjanci pełnili służbę na terenie Szczecinka, jak również na samym terenie Czaplinka, kierując ruchem drogowym, prowadząc rozpoznanie. Tych zadań było bardzo dużo, ale co o dziwo, nie odzwierciedliło się to na zdarzeniach kryminalnych. Podsumowanie to były bardzo bezpieczne dni na terenie naszego powiatu, chociaż duże natężenie ruchu, nie tylko pieszego, ale również kołowego, zaskutkowało tym, że odnotowaliśmy poprzez dni trwania festiwalu aż 13 kolizji drogowych, gdzie główną przyczyną tych zdarzeń było najechanie na tył poprzedzającego pojazdu, więc jazda w korkach, w dużym zagęszczeniu pojazdów okazuje się, że sprawia nam troszeczkę trudności, ale jest tutaj usprawiedliwienie. Rzeczywiście żar lejący się z nieba powodował, że u wielu kierowców brakowało cierpliwości, tej koncentracji, która jest niezbędna do tego, żeby do takich zdarzeń drogowych nie dochodziło.
A poza tym jak wyglądał ten tydzień?
Jeżeli chodzi o miniony tydzień, to już kolejny tydzień, który jest bardzo spokojny. Rzeczywiście tutaj nie odpuszczamy nietrzeźwym kierującym, to właśnie dzięki naszej aktywności dochodzi do kolejnych zatrzymań, no ale czasami bywa tak, że to przypadek i los zrządza tak, że ci nietrzeźwi, nieodpowiedzialni kierujący sami wystawiają się na policyjne kontrole i tak było chociażby w Białym Borze, gdzie 28-latek nie zapanował nad swoim pojazdem i na prostym odcinku drogi zjechał z jezdni, po czym uderzył w przydrożne drzewo. Na szczęście w tym zdarzeniu nikomu nic się nie stało, a policjanci ujawnili, że mężczyzna poruszał się pojazdem, mając prawie 1,5 promila alkoholu w organizmie. To jeden z czterech zatrzymanych w minionym tygodniu, ale nie samym alkoholem człowiek żyje. Zdarza się również tak, że mamy i odnotowujemy takie zatrzymania, gdzie akurat tym środkiem niedozwolonym, który bardzo jest rozchwytywany przez pewną grupę lokalnego społeczeństwa, są środki odurzające i o konsekwencjach przekonała się 17-latka, która została zatrzymana na terenie naszego miasta. Ja tylko przypomnę, że my nie możemy posiadać żadnej ilości środków odurzających, nawet ten na użytek własny, to jest taki slogan powielany przez niedoinformowane osoby. Grozi za to odpowiedzialność karna nawet do 3 lat pozbawienia wolności.
Ostatni tydzień to 94 interwencje, które strażnicy podjęli. Operatorzy monitoringu wizyjnego ujawnili 25 zdarzeń, natomiast mieszkańcy Szczecinka zgłosili do nas 82 interwencje. W tym czasie dwie osoby zostały przekazane policji, jedna osoba została doprowadzona do miejsca zamieszkania, jedna osoba została przekazana dla zespołu ratownictwa medycznego. Strażnicy zastosowali blokadę na koła jednego samochodu oraz pomogli w uruchomieniu 7 pojazdów. 7 zwierząt również zostało przekazanych do schroniska dla zwierząt lub lekarzy weterynarii. Natomiast takich interwencji, o których chciałbym Państwu powiedzieć, pierwsza miała miejsce 1 sierpnia, 6:30, zgłoszenie o mężczyźnie leżącym bez spodni przy tak zwanym kamieniu, przy ulicy Warcisława IV. Strażnicy zastali go leżącego pod ławką, na głowie miał naciągniętą torbę podróżną, pod ławką w samych majtkach, bez spodni, został dobudzony, ubrał się na polecenie strażników, opuścił to miejsce. Oczywiście sprawa będzie miała swój finał w sądzie za nieobyczajny wybryk, którego się dopuścił.
2 sierpnia, 1:50, patrol Straży Miejskiej zauważył mężczyznę poruszającego się po drodze, gdzie obowiązuje zakaz poruszania się rowerami. Po wylegitymowaniu go okazało się, że jest to nieletni, nie dosyć, że nieletni, to znajdował się jeszcze w stanie wskazującym na spożycie alkoholu, zresztą sam się przyznał do tego. Nieletni ten został przekazany policji. I tego samego dnia około godziny 19 strażnicy miejscy zostali wezwani na ulicę Kościuszki, gdzie miał leżeć mężczyzna. Na miejscu zastano wskazanego mężczyznę leżącego na parkingu. Nie można było nawiązać z nim kontaktu, miał bełkotliwą mowę. Przy próbach posadzenia go przewracał się, w związku z tym na miejsce został wezwany zespół ratownictwa medycznego, który zabrał go do szpitala. No oczywiście ostatni tydzień działania związane z koncertami organizowanymi w ramach Poland Rock Festiwalu w Broczynie pod Czaplinkiem. Na szczęście wbrew różnego rodzaju sugestiom, wbrew przewidywaniom niektórych osób, no, w Szczecinku akurat najazd podróżnych przebiegł dosyć spokojnie, czy bardzo spokojnie. No owszem, przewinęło się przez stację kolejową bardzo dużo osób, natomiast w związku z uruchomieniem dodatkowych pociągów, dodatkowych połączeń autobusowych, bardzo szybko ten natłok był rozładowywany, obyło się bez potrzeby większych interwencji, także to był ostatni tydzień naszej pracy.